Serwusik. W tym odcinku porozmawiamy sobie o pewnych faktach, jakie chyba każdy z Was już wie, bo internet bardzo mocno o tym trąbi już od przynajmniej pół roku. Już coś wiadomo na temat powrotu kultowej marki Unitra na rynek. Jak się okazuje, trzydziestego czerwca tego roku miała premierę oficjalna przedsprzedaż tej marki. Wróciła ona na rynek. Ceny już znamy. Tutaj w tym filmie między innymi opowiem, co to było w ogóle kiedyś Unitra, zjednoczenie. Możemy nazwać jako koncern. Dzisiaj z filmu też dowiecie się ceny, jakie produkty są w ofercie. Rusza przedsprzedaż urządzeń, w tym wzmacniacza, gramofonu, jednego, drugiego, tunera radiowego D A B plus, odtwarzacza płyt kompaktowych. Między innymi też zaprezentuję, jakie są obecnie, jak to będzie w przyszłości. Bardzo mocno kibicuję marce Unitra w powrocie właśnie na rynek. Niestety bardzo duża część osób, a nawet i większość, mówi, że to nie ma prawa akurat się udać. Według mnie, gdyby opanowali tutaj całe e, przedsięwzięcie produkcyjno, produkcyjno-logistyczne, ma to prawo zaistnieć na rynku, a przede wszystkim cena powinna sporo spaść, gdyż obecnie za chociażby Z G Z kolumny głośnikowe będziemy musieli zapłacić dziewiętnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest to cena dość mocno zaporowa, aczkolwiek należy pamiętać, że kiedyś sam Radmor, jak sobie przypominam, kosztował bagatela. Mówimy oczywiście o modelu pięćdziesiąt jeden zero zero. Pięciokrotność wypłaty takiej, można powiedzieć, średniej pensji, która wynosiła w siedemdziesiątym siódmym roku około trzech i pół tysiąca złotych. Mało kto zarabiał takie pieniądze. Wtedy niestety było to dość sporo. Jednak gdzie można było takie, gdzie można było kiedyś między innymi Radmora kupić, to z wyższej półki, dostępne tylko dla wybranych, ci co albo mieli pieniądze w zakładach produkcyjnych. Między innymi wieża Z M tysiąc sześć, sławny W S H dwieście pięć, T S H sto trzynaście i magnetofon M S H sto jeden, który okropnie dużo wtedy kosztował, był dostępny, ale dla nielicznych.
Czym była Unitra kiedyś? Kiedyś, dawno temu, w okresie P R L u, Unitra była zjednoczeniem przemysłu tele- i radiotechnicznego powołanego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Należało do niej ponad trzydzieści zakładów produkujących audio oraz telewizory. Nie tylko te zakłady produkowały właśnie, ale również na potrzeby wojska. Takie marki jak chociażby kultowa Diora, czy Z R K, Radmor, Fonika, Bydgoska Eltra, Zatra, Toral, czy chociażby Tonsil. Te marki mogły z powołaniem cieszyć kiedyś oczy i uszy Polaków w P R L u. Zjednoczenie upadło niestety w roku bodajże tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym i to był kres zjednoczenia marki Unitra. Czym obecnie jest Unitra? Unitra to marka, która wróciła na rynek po latach. Swoją siedzibę mają w Warszawie na Ursynowie. Już w roku dwa tysiące dwudziestym drugim na Audio Video Show zostało zaprezentowane atrapy urządzeń. Była koncepcja przedstawiona, jak takie urządzenia będą wyglądać. Oczywiście odbiło się to ogromnym echem w internecie. Można było wszędzie o tym przeczytać i posłuchać. Każdy troszeczkę znający się w temacie i siedzący w temacie audio na pewno przeczytał o kultowej, reaktywowanej marce z przeszłości. W dniu roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego zostało zaprezentowane już działające urządzenia marki Unitra. Było to pokazane gdzieś we Warszawie. Sam nie byłem, sam nie widziałem, ale z tego co wiem, jest to wszystko wyprodukowane w Polsce. Zestaw ma się składać z kolumn głośnikowych, stereo, czyli lewy, prawy kanał, wzmacniacza W S H osiemset pięć, gramofonu i to nawet dwóch sztuk, Fryderyk model G S osiemset pięć i bodajże trzydzieści, tuner radiowy typu D A B plus, czyli cyfrowy, umożliwiający przesył z Tidala czy Spotify'a, odtwarzanie muzyki streamingowej. W ofercie firmy będzie również odtwarzacz płyt kompaktowych C S H osiemset jeden. Warto nadmienić, że obecnymi właścicielami to byli udziałowcy w firmie C D Projekt Red, odpowiadający za tworzenie gier komputerowych, w tym kultową już markę dzisiaj znaną na całym świecie, Wiedźmin, w tym Wiedźmin trzy, który, jak mówiłem, ogromną sławę przyniósł Polsce. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, początkowo przyjęty taksę, gdyż pełno bugów ta gra miała na początku. Teraz powolutku, powolutku sobie radzą z tym wraz z nowymi aktualizacjami, ale projekt uważam dalej za nieskończony. czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zostały zaprezentowane oficjalne produkty działające. Wszystkie Z pewnych informacji dostępnych w internecie w sprzedaży będzie aż sześć urządzeń tej nowej, która została wskrzeszona. Ceny poszczególnych produktów wynoszą za wzmacniacz W S H osiemset pięć czternaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Następnym urządzeniem w produkcji i sprzedaży zarazem będzie odtwarzacz płyt kompaktowych C S H osiemset jeden za sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, dwa gramofony G S H sześćset trzydzieści Fryderyk i G S H osiemset jeden Edmund za cenę odpowiednio dziesięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i czternaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a także zestaw głośnikowy Z G Z osiemset jeden w cenie dziewiętnastu tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Sam kibicuję dość mocno projektowi. Wiadomo, mnie osobiście nie stać na zakup, gdyż cały zestaw będzie kosztował w przybliżeniu pięćdziesiąt dwa tysiące pięćset złotych. To jest naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Aczkolwiek, jak sam wspomniałem na początku, jak pochytają sobie zakres produkcyjno-logistyczny, wszystko co z nim związane, wtedy ma to rację bytu i ceny będą stopniowo spadać na pewno, ale też chyba mają w zanadrzu zaprojektowanie bardziej przystępnego audio dla mas. A co wy, drodzy widzowie moi, sądzicie o tym kultowym, o kultowej marce Unitra? Czy ma to sens w ogóle zaistnieć na rynku? Czy według Was sprzeda się chociaż dziesięć sztuk, bo tego nie wiemy? Czy ogólnie w ciągu najbliższych trzech miesięcy, czyli ogólnie odbiór tych wszystkich zamówień, które, które, które zostały złożone? Czy już wydaje Ci się, drogi mój widzu, że w lutym padnie wszystko dwa tysiące dwudziestego czwartego roku? Czy faktycznie to przetrwa do końca? Czy rzeczywiście będą mieć w zanadrzu jakiś tańszy zdecydowanie wzmacniacz, który będzie kosztował w okolicach pięciu tysięcy złotych? Nowy. Tutaj trzeba mieć na uwadze, że to będzie produkt nowy z gwarancją. Ogólnie bardzo proszę odnieść się właśnie do tego filmu o wielkim powrocie Unitry na rynek polski. Myślę, że dość dobrze wyczerpałem temat. Jak coś akurat pominąłem, coś gdzieś się pomyliłem, bardzo proszę o napisanie w komentarzu, co ewentualnie poprawić lub co mnie uzupełnić. Dziękuję ślicznie za uwagę. Trzymajcie się. Na razie i hej.